Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj się spotykamy na praktyce otwierającej klatkę piersiową. Bardzo często jest tak, że spędzamy dużo czasu przed komputerem, czy przed telewizorem, czy przed telefonem i zamykamy się w klatce piersiowej, więc dzisiejsza praktyka będzie taka mocno otwierająca i chcemy tutaj przede wszystkim skupić się na mięśniu piersiowym, który nam się skraca i powoduje, że właśnie zaokrąglamy plecy. Także jeżeli czujecie, że jesteście pozamykani, że barki się zamykają, to jest idealna praktyka dla Was. Na pewno poczujecie się po niej świetnie. Także zaczynamy sobie już teraz. Usiądźcie sobie w siadzie skrzyżnym, wygodnie, umośćcie się, połóżcie dłonie na kolanach, a następnie odkręćcie wnętrza dłoni, żeby skierować je do sufitu. I już teraz powinniście poczuć, że bardziej się ta klatka otwiera. Wyciągamy czubek głowy do sufitu, klatkę kierujemy do przodu i zamykamy na moment oczy. Poprowadźcie kilka wdechów i wydechów przez nos. Zaobserwujcie swój oddech. Poczujcie swoje ciało. I staramy się pogłębiać oddech, wydłużać go. Głębszy wdech i dłuższy wydech. Głęboki wdech, poczujcie, jak klatka i brzuch się unoszą. I wydech, opadają. I głęboki wdech. I wydech. I jeszcze jeden wdech. I wydech. I odkręcamy wnętrza dłoni do kolan i zaczynamy krążyć barkami do tyłu. I już teraz właśnie zaczynamy wydłużać ten nasz mięsień piersiowy. Robimy to powolutku. Na razie powolutku. Staramy się odciągnąć barki do tyłu i w dół. Otwieramy mocno klatkę, łączymy łopatki ze sobą.
I powolutku zatrzymujemy się. Ok, kładziemy dłonie na ramiona i zaczynamy krążyć łokciami do tyłu. I tutaj też rysujemy duże koła. Odciągamy łokcie do tyłu i w dół. I tutaj możemy troszkę przyspieszyć. Tak, żebyście poczuli, jak się barki rozgrzewają, jak się robi ciepło. Już chyba jest wystarczająco ciepło, więc zatrzymujemy się. Odłóżcie lewą dłoń do lewego kolana, a prawą dłoń kładziemy sobie z tyłu głowy. I teraz pociągnijcie prawym łokciem do tyłu, odchylamy leciutko głowę, ona delikatnie napiera na prawą dłoń i otwieramy w ten sposób prawy bark. Poczujecie na pewno, jak się tutaj wydłuża. Jeszcze wdech. I z wydechem odkładamy prawą dłoń do prawego kolana. I teraz lewa dłoń na tył głowy i to samo. Odciągamy lewy bark do tyłu, napieramy głową na dłoń. Ciągniemy lewym łokciem do tyłu. Jeszcze wdech. A z wydechem odkładamy lewą dłoń do lewego kolana. Teraz splatamy dłonie w koszyk i kładziemy sobie splecione dłonie z tyłu głowy. I na wdechu ciągniemy łokciami do tyłu, napieramy lekko głową na dłonie. Robimy wdech, klatka do przodu, a z wydechem zbliżamy do siebie łokcie i wypychamy łopatki do tyłu. I wdech, łokcie na boki i do tyłu. I wydech. Zaokrąglamy górną część kręgosłupa. I wdech, klatka do przodu, łokcie do tyłu. I wydech. I wdech. Wydech.
Ostatni raz. Wdech, klatka do przodu, łokcie do tyłu i wydech. I powolutku rozplatamy dłonie, odkładamy je do kolan, prostujemy plecy i wyciągamy wnętrza dłoni skierowane do sufitu, znowu splecione w taki koszyk. Robimy wdech, przyciągnijcie się i wydech, skłon do prawej strony. Wyciągamy lewy bok ciała. I wdech, ręce w górę i wydech do lewej strony. Wdech do góry, wydech do prawej. Wdech góra, wydech do lewej. To jeszcze po razie na stronę, wdech i wydech. Wdech góra i wydech do lewej. I wdech, ręce w górę, a z wydechem rozplatamy dłonie i odkładamy je do kolan. I teraz na wdechu wypychamy mocno klatkę piersiową do przodu. Tutaj zarówno barki, jak i łokcie idą do tyłu. Wyobraźcie sobie, że chcecie położyć klatkę piersiową na macie. Oczywiście tego nie zrobimy, ale tak sobie wyobrażamy. I z wydechem podwijamy kość ogonową i zaokrąglamy plecy. I wdech znowu brzuch w kierunku ud, klatka do przodu, łokcie do tyłu i wydech zaokrąglamy. I wdech, klatka do przodu i wydech. I jeszcze jeden wdech do przodu i wydech do tyłu. I na wdechu kręgosłup w pozycji neutralnej i przechodzimy do klęku podpartego. Połóżcie dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. I teraz odłóżcie lewą dłoń na tył głowy. I teraz z wdechem kierujemy lewy łokieć do sufitu, a z wydechem kładziemy lewy łokieć na zgięciu prawego łokcia, czyli tak zamykamy się. I wdech, otwieramy łokieć do sufitu i wydech, łokieć do łokcia. I wdech, góra. Staramy się spojrzeć na sufit i wydech, zamykamy. Wdech, góra i wydech. Ostatni raz, wdech i wydech, zamykamy. Odkładamy lewą dłoń do maty i druga strona. Teraz prawa dłoń z tyłu głowy i wdech, prawy łokieć do sufitu. Wydech, łokieć do łokcia. I wdech, prawy łokieć do góry. I wydech, zamykamy. I wdech, otwieramy. Wydech. Wdech, łokieć do góry. I wydech, łokieć do łokcia. Ostatni raz.
I wydech. Odkładamy prawą dłoń do maty i teraz wyciągamy ręce do przodu. W górze robimy wdech, a z wydechem zbliżamy klatkę piersiową do maty i odkładamy czoło lub brodę. Staramy się z każdym wydechem przyciągnąć klatkę piersiową w kierunku maty. Wyobraźcie sobie, że każdy wydech zbliża nas do ziemi. Ręce proste w łokciach. Zostajemy na ostatnie dwa oddechy. I jeszcze jeden. I powolutku pociągnijcie pośladkami do pięt, przejdźcie do pozycji dziecka. Tutaj rozluźniamy plecy, czoło na macie. Przez moment odpoczywamy. I jeszcze jeden, ostatni wdech i wydech. I pomalutku podchodzimy dłońmi do siebie i siadamy na piętach. Teraz splatamy dłonie za plecami w taki koszyk i z wdechem pociągnijcie rękami do tyłu, tak żeby ręce doprostowały się w łokciach. Odciągamy barki w dół. Tutaj mocno rotujemy barki na zewnątrz. Rotujemy barki na zewnątrz, znaczy, że one wykonują taki ruch, taki otwierają się. I teraz jeszcze do tego podwijamy kość ogonową. Możecie spojrzeć w stronę sufitu, jeżeli to jest dla Was ok. Możecie patrzeć też do przodu. I staramy się pociągnąć dłońmi jak najbardziej do tyłu i w dół z każdym wydechem. Zostańmy jeszcze na dwa. I jeszcze jeden wdech. I wydech. I powolutku rozplatamy ręce i odkładamy dłonie z przodu, tak żeby znaleźć się znowu w klęku podpartym. I teraz kładziemy prawą stopę między dłońmi.
Tutaj podnosimy się do góry. Oba kolana mniej więcej takie 90 stopni. I znowu splatamy dłonie z tyłu za plecami. Z wdechem pociągnijcie rękami mocno do tyłu, tak jak przed chwilą, a z wydechem schodzimy lewym kolcem biodrowym w dół i podchodzimy palcami stóp troszeczkę dalej, tak żeby kolano nie wychodziło poza linię kostki. I tutaj też myślimy o tym, żeby ta kość ogonowa była leciutko podwinięta. Ciągniemy ręce do tyłu. Zostajemy jeszcze na dwa. I jeszcze jeden wdech. I z wydechem rozplatamy ręce, odkładamy lewą dłoń do maty i wyciągamy prawą rękę do sufitu. I stąd odkręcamy prawą dłoń do tyłu i zaczynamy krążyć, zataczać takie duże koła prawą ręką. Chcemy jak najbardziej odciągnąć prawą rękę do tyłu. Otwieramy mocno. Kilka takich okrążeń. Ostatni raz. I odkładamy prawą dłoń do maty, chowamy prawe kolano, stąd podwijamy palce stóp i przechodzimy do psa z głową w dół. I tutaj możecie pouginać sobie raz jedno, raz drugie kolano, powyciągać tyły nóg. Staramy się mocno odpychać dłońmi od maty i też zbliżać klatkę piersiową w kierunku kolan. Zatrzymujemy się, odkładamy kolana do maty, wyciągamy lewą stopę do przodu i podnosimy się do góry. Splatamy dłonie za plecami, pociągnijcie rękami do tyłu, robimy wdech, a z wydechem schodzimy prawym biodrem w dół i podchodzimy palcami stóp do przodu. Tutaj też lekko podwinięta kość ogonowa. Ciągniemy rękami do tyłu. Jeszcze wdech. I z wydechem rozplatamy ręce, odkładamy prawą dłoń do maty, lewa ręka wyciągnięta do góry. No i znowu odkręcamy dłoń do tyłu i zaczynamy krążyć, zataczać duże koła lewą ręką.
Jeszcze dwa razy. Ostatni raz. I powoli odkładamy lewą dłoń do maty, chowamy lewe kolano, podwijamy palce stóp, przechodzimy do psa z głową w dół. Ok. I teraz z wdechem podchodzimy stopami do dłoni, z wydechem skłon do przodu. Na wdechu kręg po kręgu podnosimy się do góry, odciągamy barki do tyłu i w dół, otwierając klatkę. I teraz na wdechu wyciągamy ręce do góry, łączymy dłonie i z wydechem skłon do przodu. Na wdechu pół wyprost, patrzymy w przód, plecy proste i wydech. Przechodzimy do deski, do czaturangi, może być z kolan. I wdech, pies z głową do góry, mocno odpychamy się dłońmi od maty. Tutaj całe nogi aktywne, wyprostowane, kolana staramy się mieć nad matą, pośladki napięte i staramy się nie wisieć na ramionach, tylko wyciągamy się do góry. I powolutku odłóżcie kolana, podwijamy palce stóp, przechodzimy do psa z głową w dół. Tutaj mocno odpychamy się dłońmi, kierujemy klatkę w stronę kolan. I z wdechem patrzymy do przodu, podchodzimy stopami do dłoni i z wydechem skłon. Wdech, kręg po kręgu podnosimy się do góry, unosimy ręce w górę, łączymy dłonie i z wydechem opuszczamy ręce wzdłuż ciała. I możemy stanąć sobie przodem do siebie. Stajemy na szerokość bioder mniej więcej. I teraz na wdechu wyciągamy ręce do góry, a z wydechem robimy tak zwanego kaktusa. Ciągniemy tutaj łokciami do tyłu i w dół. I chcemy doprostować ręce do końca. I znowu wdech, lekko zaokrąglamy plecy, wyciągamy ręce w przód i do góry. I wydech, uginamy ręce w łokciach, ciągniemy łokciami do tyłu i w dół. I doprostowujemy. I wdech do przodu. I wydech. Otwieramy klatkę i ciągniemy. I wdech. I wydech.
Ostatnie dwa razy wdech do przodu, lekko zaokrąglone plecy. I wydech, klatka mocno w przód. Ostatni raz, wdech. I wydech, ciągniemy do tyłu. Splatamy ręce z tyłu. Wdech, pociągnijcie rękami jak najbardziej w tył. I teraz wydech, uginamy kolana, odkładamy brzuch na uda. Opuszczamy głowę i przenosimy ręce jak najdalej za głowę. Wyobraźcie sobie, że Wasze dłonie są super ciężkie. Szyja luźna. Jeszcze jeden wdech i wydech. Odkładamy ręce na lędźwia, uginamy kolana i kręg po kręgu podnosimy się do góry. Rozplatamy ręce, wyciągamy ręce do przodu, robimy wdech, a z wydechem pociągnijcie biodrami do tyłu i w dół, tak żeby usiąść. Krzyżujemy nogi, łączymy dłonie na wysokości mostka. Możecie zamknąć oczy na chwilę. Weźcie wdech i wydech. I podziękujcie sobie za dzisiejszą praktykę. Za czas, za przestrzeń, którą sobie zorganizowaliście. Za możliwość poruszania się. I potrzyjcie dłonią o dłoń. Połóżcie rozgrzane dłonie na oczach. Powolutku zaczynamy otwierać oczy i odsuwamy dłonie od twarzy. I ja Wam również bardzo dziękuję za dzisiejszą praktykę. Mam nadzieję, że się poczuliście tacy bardziej wolni, bardziej otwarci. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, jak się właśnie czujecie po takiej praktyce. Ja się czuję bosko, <laughs> więc mam nadzieję, że Wy również. No i co? No i do zobaczenia na kolejnych praktykach. Dziękuję Wam bardzo. Namaste.